Znajdujemy się obecnie koło Uniwersytetu Artystycznego, gdzie studiuję grafikę warsztatową. I uczelnia jest dla mnie takim miejscem, powiedzmy azylem, gdzie mogę próbować różnych rzeczy, eksperymentować. I właśnie dlatego pomimo próbuję różnych rzeczy i pomimo tego, że studiuję grafikę warsztatową, to ostatnio bardziej interesują mnie formy przestrzenne. I właśnie tu obok mnie są moje ostatnie prace. Taką bardzo ważną pracą był mój dyplom realizowany z Kasią Balicką. Był pod tytułem Istota dzika czasami, gdzie zastanawiałyśmy się, czy człowiek jest, ma w sobie jeszcze jakąś pierwotność, dzikość, czym się różni od pierwotnego człowieka. I myślę, że, że ten motyw natury i, i właśnie dzikości jest ważny dla całej mojej twórczości. I myślę, że tą istotą dziką też można nazwać intu, intuicję, którą zawsze się kieruję w swoich pracach, gdzie po prostu nigdy nie jest nic zaplanowane, a prace powstają poprzez jakąś taką wewnętrzną potrzebę opowiedzenia o czymś. Myślę, że Poznań ma bardzo duży potencjał na odbiór sztuki, poprzez to, że jest bardzo dużo studentów i młodych ludzi. I jakby też, powiedzmy, geograficznie jest on bardziej skupiony niż, niż Trójmiasto, z którego pochodzę. I myślę tutaj też o działaniach bardziej lokalnych, żeby też, wiadomo, że wydarzenia kulturalne gdzieś tam skupiają się w samym centrum. I oczywiście to, to jest naturalne, ale też jakiś potencjał widzę w tym, żeby wyjść właśnie do społeczności lokalnej, do ludzi, którzy nie mają na co dzień związku ze sztuką. I nawet poprzez takie działania, które nie do końca się określa jako sztukę, poprzez takie działania można do nich jakoś tam dotrzeć. Na pewno jest dla mnie ważna przestrzeń i e, przestrzeń może być dopełnieniem dla pracy, albo w ogóle może być też samym powodem powstania jakiejś pracy. Niesamowite czasami, jak dana praca może inaczej zupełnie zafunkcjonować w, w zupełnie innej przestrzeni. A moje prace, myślę, że też nie, nie, nie chcę się jakby ograniczać albo do formy przestrzennej, albo do formy płaskiej. Myślę, że też e, grafika w jakiś sposób wpływa na, e, na moje myślenie i nawet to widać właśnie w pracach, e, które, które nie wychodzą bezpośrednio z, z matrycy, nie, nie, nie są grafiką.